Cześć, ja tu McPatryk1995, a to jest taki kolejny odcineczek z serii Zagrajmy F.E.A.R. Dobra, o, pudełko. Zepsuć! Ach, ła, z buta. Dobra, idziemy dalej. Nie lubimy ciemności, kto lubi ciemność? Czy tu, czy tak, czy tak. Jezu! Cześć. Straszne.
He deserved to die.
Zasługiwał na śmierć.
They all deserve to die.
Oni wszyscy zasługują na śmierć. Nie wiem, czy dokładnie tam było zasługiwał na śmierć, czy zasługiwali na śmierć, ale to szczegół. Za wąski napis. Znaczy za mały. A właśnie, chwila. Trzeba trochę przyciszyć. Ostatnio o nieszczęście losowe, jaka miała miejsce dziś późnym popołudniem, nie mogła nastąpić w konsekwencji wypadku. Udało nam się ustalić, że policja znalazła dowody zaciętej strzelaniny. Na miejscu zdarzenia znaleziono liczne ciała z obrażeniami od kuli i odłamków. Jak dotąd nikt nie wydał żadnego oświadczenia odnośnie tych wydarzeń. Coś tam dalej. I prujemy dalej. Coś tu jest? Tu nie chcę iść. Dobra, idę. Choć się boję. Szczur, ja pitole się straszyłem. Kurde, tylko nie wiem, jak tam się dostać. Dosięgnąć nie dosięgnę. No dobra. Najwyżej. Na nogi, żołnierzu, co to za bijanie się? Prosto, dumnie, z honorem. Mamy dwie drogi, ja idę górą. Po murzyńsku. Aha. Tam była ta dziewczynka, której imienia jeszcze nie znacie. Coś ty tu zrobiła! Pomidorową, mleko, mleko się przydało. Śmietana, tu garnek. Jeszcze jak ty jesz? No cóż.
O. Masz jedną nową wiadomość. Pierwsza od Ian Hives. Cześć Bill, mówi Ivan Hives. Słuchaj, właśnie odebrałem twój e-mail. Chciałem ci przekazać nieco więcej informacji, ale mogę cię wprowadzić tylko w minimum szczegółów. Do diabła, sam nie wiem wszystkiego. Na razie skup się na substancjach, które masz wyszczególnione w liście zadań. Może będę mógł przekazać coś tam więcej. No oj tam, oj tam. Przydało? No. Nie wiem, czy dobrze przeczytałem to Ivan coś tam. <gasps> Shiba! O, zawsze marzyłem, żeby wybijać szyby. To pisze policję? Zaraz to screenshota walnę. No nie wiem, jak tu się wali screenshoty na... Problem. Tam ktoś szedł. Chwila, my se tam zejdziemy. Jest, wzmacniacz zdrowia. Aha, ten szkielet. Jest dobrze. Są ziemnioczki. Ej, ja się boję ciemności. Ej! Głupia latarka. Nie kocham cię. Dobra, a tędy. Trochę tu tak ciemnawa ta gra, ale to taki szczegół. <gasps> Tam jest... W wodzie coś jest, no co jest? No gówno jest. O. Jezu. Oddychaj. No zmuś się do parcia. O, strumienie krwi. Ej, tu są stopy małej dziewczynki. Boże, ej, ale to jest dziwne, nie?
Nie, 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 nie. Dobra, to... I tutaj można napieprzać na budowę. Pochodzenie nieznane. Może jednak trochę podgłośnię te dźwięki. Przynajmniej tak. Że tak było epicko, nie? I zaraz gaśnie. O.
Where is she?
No gdzie jest, no? Co ci gościu zrobili?
Alma!
Alma.
If Fettel finds her.
Jeśli Fettel ją znajdzie.
Origin.
Pochodzenie.
The hell's he talking about? Alma and what origin? All right, buddy, get moving. Fettel's gotta be close.
O, coś nas... Trochę nas pocisnęli. Dobra, trzeba iść. Ten fajnie taki przykołkowany. <laughs> O, patrzcie na to, ten łeb. Ja pitole. W firmie nie... O, trzeba uważać też z latarką. Ej, fajne ciało, nie? Ja chcę takie w domu. Ale tu trzeba też uważać z latarkami, bo oni też widzą, to jest... Inteligencja. Kurde. A zawalił granata. I zabity. Kurde! Wiedziałem! Wiedziałem, że je zabiją kiedyś. Jak nie dziś, to jutro. O, ale załatwiło go.
Dobra, tu trzeba tak. Razu śmierć. To co zapiszemy. Mimo że to jest łatwe, nas zabijają. Trudno się mówi. I w dupę. Webshot. Tak, tu można ich tak powybijać. To jeśli widzicie, to jesteście dobrzy, bo to jak to się strzeli, to taki ogień buchnie. Ciało znikło. Nie lubię znikających ciał w grach. Ale no, o. Trzeba iść pozbierać ammunition. Dobra, nie chcę się tam wracać. To jest moja kochanka. Czekaj, jak się... Aha, X. Dobra, już zapomniałem, jak się włącza. Włącza latarkę. Teraz szczerze to się zawsze gubiłem.
Dobra, nie wiem. Kurwa, aż dwa. No cóż. Mówi się trudno. Biorę to, co jest. No, jeden strzał alarmowy, ale... Każda broń się przydaje. Tylko że to jest bardziej na krótsze odległości. Co się stanie, jak tu wejdę? Dziękuję. O, punkt kontrolny. Dobra, teraz czas... Stanę się tam? Nie. Dobra. Chrzanić zasady. Tutaj. Nie świeć! Yeah, interwał trzeci, eskalacja. Exeunt omnes. Sytuacja. Pakistan, Fettel i siły repliki kontynuują zorganizowany odwrót z oczyszczalni ścieków Salt River. Po odnalezieniu kolejnej ofiary Fettela, agent F.E.A.R unieszkodliwił tylne straże repliki i kontynuuje pościg.